No cześć, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj przed nami taki draping specjalny, sponsorowany w całości przez naszą Natalię z kanału Natko Drapiemy. I mamy tutaj zdrapek na sto złotych. Już Wam mówię, o co chodzi. Natka napisała, że wpłaciła mi na dwie zdrapki płynne złoto, żeby tego złota poszukać. Także dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Mamy takie zdrapki, udało mi się wybrać z dwunastką i szesnastką. Po chwili Natka napisała, że wpłaciła mi jeszcze na dwie krzyżówki X X L, żebym się trochę na tych odcinkach pomęczył. Yy, także no są. <laughs> Mamy numerek dziewiętnaście i czternaście. A oprócz tego przez cały okrągły rok Natka yy, co miesiąc wpłaca mi dziesięć złotych na prowadzenie kanału. Także no, przeznaczę sobie właśnie teraz te pieniążki na dodatkowe zdrapki, dlatego mamy taki bogaty miks. I wybrałem ekstremalną siódemkę na dobry rok. Tutaj jeszcze mamy kokosową fortunę z numerkiem dwudziestym pierwszym i cztery zdrapki za piątaka, czyli elektryzujący cash, plaster miodu, ekstra pensję i fast cash. Także Natalia, bardzo, bardzo Ci dziękuję. No, Twój gest jest wspaniały, pomaga mi prowadzić kanał troszkę lżej. Także no jesteś, jesteś super. No i my, my widzowie teraz będziemy mieli fajną, mam nadzieję, zdrapkową ucztę, bogatą wygrane. Dobra, moi drodzy, to zaczynamy. Jest co drapać, bardzo dużo zdrapek. Także przed nami pierwsza z nich, fast cash. Mamy monety, także bardzo dobrze zaczynamy. I jeszcze w bonusie szyderczek. No to sprawdzamy, co pod tymi monetami. No jest piąteczka, ale tak jak mówię, dobrze zacząć zdrapką wygraną. Dobra, to zatem weźmy sobie jeden z tych zdrapek płynne złoto i szukamy wygranych. Dzisiaj obojętnie co się nie wydrapie, to już jest właściwie mój plus. Także właściwie już go mamy dzięki zdrapce Fast Cash. siedem, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, trzydzieści sześć i czterdzieści jeden. Cel: znalezienie złota. trzy, osiemnaście, trzydzieści jeden blisko i dwadzieścia cztery również blisko. No dobra, ostatnia linia, czternaście, no niestety obok.
szesnaście, siedemnaście i jedenaście. Także w tej zdrapce złota nie znaleźliśmy, nie znaleźliśmy i żadnej innej wygranej przy okazji też. Dobra, no to teraz sobie zdrapiemy może ekstra pensję. Zdrapka z numerem pięćdziesiątym, taka mi się wylosowała. Ostatnia z paki. No i sprawdźmy, czy jakieś wygrane mimo wszystko się tutaj znajdą. jeden, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzynaście nie mamy, dziewięć, cztery i trzydzieści. No nie znalazło się. W ogóle ta zdrapka też się coś obraziła na mnie. Nie pamiętam, kiedy w ekstra pensji miałem jakąkolwiek wygraną. Tak szczerze powiem. Dobra, to róbmy sobie teraz może jedną z krzyżówek. Zdrapka z numerem cztery. Wydrapuję literki i zaraz się z Wami widzę. No i jestem, moi drodzy. Jest bardzo dobra informacja. Mam już dwie wygrane. Zobaczcie, w pierwszej krzyżówce Gil i Gawada. W drugiej krzyżówce też mamy trzy wyrazy. Cis, ruch oraz udo. W trzeciej krzyżówce mamy dopiero dwa wyrazy, ale jeszcze są dwie literki. I takiej jednej literki też w bonusie brakuje, no także zobaczymy, czy rozbijemy jakiś bank dzięki tej krzyżówce, czy zostaniemy z tym, co jest. Także wydrapujemy literka Z, no to zobaczmy, co tutaj ta Z nam zmieni. No w tej pierwszej krzyżówce póki co nic, bo nie mamy kilku innych literek. Lecimy do drugiej. Gazeta, tutaj mamy odezwę, no te E właśnie brakuje, więc chyba raczej tego, tej literki nie będzie. Tu jeszcze mamy T. Dobra, i trzecia krzyżówka. Literka Z, tutaj mamy w areszcie i tyle. Dobra, no to zostaje ostatnia. I co to będzie? Literka F, a już myślałem, że E, już mi się ciepło robiło, <laughs> ale nie ma tak łatwo. Dobra, to sprawdzamy, czy jest coś tutaj takiego. Nie mamy F, bonus będzie pusty. Tutaj mamy syfon, ale brakuje innych literek. I jeszcze ta trzecia krzyżówka, tutaj mamy faul, czyli jest trzeci wyraz. No proszę, jest, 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 co najmniej trzy dychy, moi drodzy. Dobra, mnożnik razy jeden, także trzydzieści złotych powinno być na tej krzyżówce. Sprawdzamy kontrolne. Tak, mamy literkę E i literkę E, które odpowiadają za taką wygraną. No to patrzcie, ale ekstra krzyżówa. Super sprawa. Dobra, czyli to idzie na bok. A my się zajmujemy kolejnymi zdrapkami i teraz mamy plaster miodu.
Koniczyna i korona, to już wiadomo, że nic nie będzie. Tutaj też korona zepsuła zabawę. Zobaczmy dalej, no to też już nie będzie. No, tutaj też się nic nawet nie zdublowało specjalnie. Koniczyna moneta, druga moneta. I to jest wszystko. Tutaj też nie było dwóch gwiazdek i gra siódma. No też wiadomo, że nic nie będzie. Bonus. Mamy cytrynę, także zdrapka jest przegrana. Dobra, to idzie na bok, a my sobie teraz drapiemy może kokosową fortunę. Zdrapka z numerem dwudziestym pierwszym. osiem, dwanaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery i dwadzieścia osiem. No to niech się dzieje. Mamy trzydzieści osiem, no wiadoma sprawa. Byle ósemka na końcu. I jedenaście. Dobra, czyli nie ma nic. Dalej dwadzieścia siedem, no też tak pomiędzy. Hmm. Co dalej? Dwójka, już mogli dwunastkę dać. dwadzieścia jeden, osiemnaście, trzydzieści trzy. Nie ma i ostatnia linia. O, moi drodzy, jest wygrana. No kurczę, dobrze. Jak już kokosowa wygryna, wygrywa. Natka chyba faktycznie tego szczęścia trochę przesłałaś. <laughs> Jak już kokosowa wygrywa. Dobrze. Plik nie mnoży, ale daje wygraną i mamy tutaj dyszkę. Kontrolne powinno być zatem N. I tak też jest. No i dobra, fajnie. To już połowa wkładu praktycznie odzyskana. A tak jak mówiłem, no dla mnie to i tak będzie plus, więc jest dobrze. To teraz sobie może drapnijmy na dobry rok. O, czemu by nie. Troszkę się powiększy. O, i szukamy tych wielkich wygranych. Albo chociaż tych choinek, co tutaj oferują <laughs> do drapnięcia. dwadzieścia, sto, tysiąc, sto, tysiąc, dziesięć tysięcy. No i już tutaj końcówka. pięćdziesiąt, pięćset i bonusy. Płatek śniegu w premii i szyderczy renifer w kolejnym bonusie. Także to jest niestety puste. Dobrze, no to przed nami może teraz o ekstremalne siedem. Jedziemy, szukamy siódemek, sztabek złota albo plików. A co się trafi z tych symboli? Ostatnio zdrapka dopisuje, więc fajnie by było dzisiaj też coś trafić.
A czy tak będzie? Auto, awokado, kwiat, kawa. Idziemy dalej. Korona, perła, gwiazda, chmury. No i ostatnie dwa pola. Pierścionek i balsam. No dzisiaj niestety ekstremalne puste. No ale wygrywać też nie zawsze się da. Za fajnie to by było. Dobra, ostatnia zdrapka za piątkę, czyli elektryzujący cash. I mamy tutaj numerki dwadzieścia jeden, siedem, czterdzieści trzy i dwadzieścia sześć, ale zdrapmy sobie jeszcze bonus, w którym mamy arbuza. trzy i trzydzieści dziewięć. Nie mamy nic z tych, co potrzeba. czterdzieści dwa, trzynaście, trzydzieści trzy. I tutaj też nic, co byłoby potrzebne. Dobra, to do pustych. Ok, drugie podejście do zdrapki płynne złoto i kończymy odcinek drugą krzyżówką. Może też się trafi jakaś wygrana fajniejsza. Jest to możliwe. <laughs> Ale czy u mnie? To jest pytanie. Dobra, skup, skupmy się na tym płynnym złocie. Sprawdzamy wygrane. trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, jedenaście i dziewięć. No nie mamy. Na razie nic, a nic. Zdrapka uparta niesamowicie. trzy i osiem. I ostatnia linia. dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem. Zaskoczenia brak, niestety obie zdrapki przegrane. No tak to jest, jak się źle wybierze, to, to tak to później bywa. Dobra, ostatnia zdrapka na odcinku, czyli krzyżówka z numerkiem dziewiętnastym. Jedziemy. No i mam wydrapane literki. Sytuacja teraz odmienna zupełnie. Dwie nam brakują i mamy tutaj też dwie w bonusie. W pierwszej krzyżówce żadnego wyrazu, w drugiej krzyżówce mamy jeden syn i w drugiej krzyżówce mamy jeden lis. Także teraz się wszystko wyjaśni. Jaką mamy kolejną literkę? O, no jest dobrze. Jeszcze tylko A i znowu mamy wygraną. Ale póki co zajmiemy się literką O, której też mamy sporo. Ale ostatecznie ona tutaj nic, nic nie da. To druga krzyżówka zatem.
Co tutaj się zmieni? Nic się nie zmieniło. No to trzecia krzyżówka. O, mamy drugi wyraz. No może coś z tego jeszcze będzie. Zobaczymy. Dobra, wszystko. No i zostaje ostatnia literka. Jak to będzie A, to mamy rozbity bank. No A dali E. Także niestety bonus nie dla nas. Ale może coś tu się uzbiera. Mamy pierwszy wyraz, gejzer. Mamy drugi wyraz. No tak na końcu tutaj dali. No ale i tak to nic, nic więcej nie da. Dobra, druga krzyżówka. Mamy drugi wyraz ner. Tutaj też brakuje. Ares brakuje A i Ariel brakuje A. No dobra, wszystko. I trzecia krzyżówka. No też nic z tego nie będzie. Brakuje K, to brakuje A. No, ale było blisko, jak to mówię. <laughs> Dobra, sprawdzam na szybko kontrolne i przejdziemy do podsumowania. No, a jednak coś jest, patrzcie, machnąłem się, mamy wygraną, kurczę. Ja to jestem jednak. O, właśnie, widzicie, mamy nos, czyli jest dziesięć złotych. Kurczę, krzyżówki obie szczęśliwe, super. No, także moi drodzy, krzyżówki dzisiaj uratowały system. Jedna przyniosła dyszkę, jedna przyniosła trzydzieści, czyli mamy czterdzieści. Kokosowa z dyszką mamy pięćdziesiąt i fast cash z piątką mamy pięćdziesiąt pięć złotych na sto. No jest to jest minus, ale tak jak mówiłem na początku, dla mnie to jest plusik, dlatego że cały odcinek został zasponsorowany przez Natalię z kanału Natko Drapiemy. Także jeszcze raz, Natalia, bardzo, bardzo Ci dziękuję. No, także do zobaczenia w czwartek. Taka króciutka, szybka premiera, zdrapka za złotówkę nam się kroi, koniczynka. Troszkę się weźmie, zobaczymy jak to tam wyjdzie i będziemy drapać dalej. Cześć!